Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i Już, witam Was w szybkich odpowiedziach. Napisz równania reakcji otrzymywania soli, jeśli. I zaczynamy pod punkt A, bo trochę liczenia będzie. Jednym z substratów. Substraty mamy po lewej stronie równania, czyli mamy B A, O H dwa. I coś będziemy musieli tutaj dodać. A jednym z produktów, czyli prawa strona równania już, to B A C L dwa. Ok, i musimy coś dodać. Pierwszą rzeczą, jaką zauważamy, to jest to, że mamy tutaj B A i tutaj też mamy B A. Więc patrzymy po reszcie. Tutaj jest reszta kwasowa z kwasu H C L, więc tu wpiszemy kwas H C L. I teraz już mamy to i to. Niepodkreślonym zostaje H i O H. To znaczy, że z tej strony będzie woda, bo taki schemat mają otrzymanie, jeden z otrzymywań soli. I za pomocą współczynników stechiometrycznych teraz musimy tutaj sprawić tak, aby lewa i prawa strona równania miały taką samą liczbę pierwiastków. Ok, pierwszą rzeczą, jaką rzuca nam się w oczy, to jest to, że tu mamy dwa chlory, a tu tylko jeden chlor. Czyli musimy dać tutaj dużą dwójeczkę. I teraz patrzymy, bo przez to również zwiększyliśmy wodór, więc to się wymnaża. Tu mamy dwa wodory i tutaj też mamy dwa wodory. To znaczy, że po lewej stronie równania wodorów mamy aż cztery, a tu mamy tylko dwa wodory, więc zastanawiamy się, dwa razy co daje nam cztery, ano dwa. Ok, teraz tutaj. Substratami są, czyli podali nam całą lewą stronę równania. Ok. Przypominam, sole składają się z metalu i reszty kwasowej. Najpierw metal, potem reszta kwasowa. I moi mili, zawsze jeżeli jak utworzycie nowy związek chemiczny, nie przechodzicie dalej, nie piszecie tej wody, bo to zawsze będzie ta woda w tym przypadku, bo zapomnijcie o tym. Zaufajcie mi. Napiszecie nowy związek chemiczny, od razu sprawdzacie wartościowości, bo potem Wam to w stresie umknie. K leży w pierwszej, na pierwszej grupie w, na układzie okresowym pierwiastków, to znaczy, że ma wartościowość jeden. Natomiast P O cztery ma taką wartościowość, ile wodorów ma w kwasie. Tu mamy genialną zgapę, bo od razu mamy ten kwas. Czyli widzimy, że były trzy wodory, więc P O cztery ma wartościowość trzy i tutaj nam wskakuje ta trójka, jedynki po skosie nie piszemy. H dwa O.
Ok, i teraz, bo możemy zacząć od potasu. Ale jeżeli mamy taką sytuację, że w jednym H jest dwa, a w jednym H jest trzy, to od takich rzeczy zaczynamy i będziemy wymieniać. Tu jest dwójka, to tutaj wciśniemy dwójkę, tu jest trójka, to tu wciśniemy trójkę. I teraz, dawając tutaj dwójkę, nie tylko zwiększyliśmy ilość wodoru, ale zwiększyliśmy również, również ilość reszt kwasowych, których teraz tu przez to mamy dwie. A tu nie mamy nawiasu i napisanej dwójki, to znaczy, że tu jest jedna reszta kwasowa. Także tutaj też musimy dać dwójkę. No i znowu, tym samym zwiększyliśmy liczbę potasów, których teraz z tej strony jest dwa razy trzy, czyli sześć. Więc tu musimy aż napisać szóstkę. Ok, teraz widzę, że dalej nam się to nie zgadza, ponieważ z tej strony mamy sześć wodorów i sześć wodorów, czyli dwanaście wodorów, a tutaj tylko trzy wodory. Zatem musimy zmienić ten współczynnik stechiometryczny. Tu mamy dwanaście wodorów, więc dwanaście razy co, znaczy dwa razy co daje nam dwanaście. sześć, prawda? I teraz posprawdzamy sobie tleny. Tu mamy sześć tlenów, to się ze sobą wymnaża, czyli osiem tlenów. sześć dodać osiem to czternaście. Tu mamy osiem i sześć, czyli też czternaście tlenów. Wszystko nam się zgadza. Niestety współczynniki stechiometryczne czasem potrafią naprawdę zrobić niezłego psikusa i potrafią być bardzo trudne do wyznaczenia. Jeżeli dalej macie z tym problem, zapraszam Was do lekcji na moim kanale o współczynnikach stechiometrycznych. Tam też są takie ciężkie przykłady. Idziemy dalej. Jednym z substratów jest H N O trzy, czyli podali nam kwas, tak? Bo kwasy zaczynają nam się od wodoru z przodu. Plus nie wiemy, bo podali nam jednym z produktów. Ok, i co sobie podkreślamy? No to, że z tej strony mamy resztę kwasową i z tej strony mamy resztę kwasową. Brakuje nam H z tej strony i brakuje nam C A. Zwróćmy uwagę na to, że to jest jeden z wielu sposobów otrzymywania soli, ale jego układ jest taki, że to jest zasada lub wodorotlenek plus kwas, czyli brakuje nam czegoś z grupą O H. C A O H.
Grupa O H, cała grupa O H ma wartościowość jeden, a C A ma wartościowość dwa, więc bierzemy to całe w nawias. A tutaj, jak podkreślimy sobie to, zauważamy, że niepodkreślone znowu zostaje O, H i H. Czyli będziemy mieć H dwa O. Ok, no i znów zauważamy, że z tej strony mamy dwie reszty kwasowe, a tutaj tylko jedną, więc dajemy dwójkę. Tym samym zwiększamy ilość wodorów. Tu mamy dwa, tu mamy dwa, czyli cztery, a tu mamy tylko dwa, więc zastanawiamy się, dwa razy co daje nam cztery, ano dwa. Jedno C A, jedno C A, wszystko już nam się zgadza. D. Produktami są, czyli nie mamy nic, co mamy po lewej stronie równania. Mamy produkty S R, S O cztery, no i jak się domyślacie H dwa O. Czyli będziemy to teraz sami ogarniać. S O cztery to będzie z kwasu H dwa S O cztery, a S R musimy zrobić wodorotlenek O H. I teraz, jaką wartość ma, wartościowość ma S R? Nie wiemy, ale możemy to policzyć z tego, co podali nam w zadaniu. S O cztery ma wartościowość dwa, ponieważ jest z kwasu H dwa S O cztery, a tutaj nie mamy żadnego nawiasu, ani tutaj też niczego. To znaczy, że to też miało wartościowość dwa i wtedy te wartościowości zostały pominięte. Ale one są dla nas teraz kluczowe, ponieważ wpisując tu S R, że ma wartościowość dwa, tu mamy jedynkę, tak? Mówiłam to wcześniej, więc weźmiemy to w nawias i damy dwójkę. Jedna reszta kwasowa, jedna reszta kwasowa, jedna S R K, jedna S R K, wodory nam się nie zgadzają. Tu mamy dwa wodory, tu mamy dwa wodory, czyli cztery wodory po stronie lewej, tu są tylko dwa wodory, czyli damy dwójeczkę. Ok, E. Jeden z substratów jest H dwa S plus coś sobie tam i mamy jeden produkt N H cztery dwa S, czyli to jest ta nasza sól. To jest metal amon. Nie musicie go pamiętać, zawsze wszystko da się wydedukować. Na przykład jego wartościowość. Wiemy, że S to siarczek, czyli siarka z kwasu H dwa S. Zatem S K ma wartościowość dwa i tutaj mamy tą dwójkę. Tu nie ma nic. To znaczy, że całe N H cztery ma wartościowość jeden. N H cztery O H. Takie cuda nam to wyszły. N H cztery ma wartościowość jeden jako całość i O H, grupa wodorotlenowa, również ma wartościowość jeden. Ok. No i patrzymy, jedna S K, jedna S K i uwaga, tu mamy N H cztery dwa razy wzięte, a tu mamy tylko jedno, czyli będzie tak. I teraz musimy jeszcze posprawdzać ilość wodorów. Tu mamy dwa, tu mamy, uwaga, osiem i jeszcze dwa, czyli mamy wodorów dziesięć, dwanaście. Tu mamy osiem, czyli hmm, musimy to jeszcze chyba raz posprawdzać. A, a, a. Tu mamy dwa, tu mamy osiem i tu mamy dziesięć. Tych dwóch na razie nie bierzemy pod uwagę i tylko wyliczamy tu. Tu mamy osiem, dziesięć, tu mamy osiem, czyli jest osiem. Tutaj z tym w mnożeniu też jest osiem, czyli zostają nam tutaj jeszcze te dwa wodory. Ok, czyli bierzemy to i to, to jest ta ósemka. Ósemki olewamy. I teraz patrzymy tu. Tu mamy H dwa, tu jest dwójeczka, tu jest dwójeczka, czyli cztery wodory, więc tutaj musimy dać dwójkę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.